Jeżeli masz ochotę przenieść się na chwilę do krainy fiordów, wszechobecnych gór z ośnieżonymi szczytami, nad którymi szaleje zorza polarna, to ta seria odcinków może Ci się spodobać. W tym odcinku zabieram Was na farmę psów huskich. Przekonamy się, jak to jest pracować na takiej farmie i jak to jest wyprowadzać psy husky na spacer. Ciągnięci przez watachę huskich będziemy jeździć quadem między górami i fiordami północnej Norwegii. Cześć, z tej strony Julia, a to jest podcast Świat Burzy, w którym poruszam tematy związane z naturą, podróżami i rozwojem. Muszę Wam się przyznać, że ostatnio okropnie mi brakuje podróży i brakuje mi natury. Ostatnie dwa miesiące siedzę w mieście, no i nie mogę narzekać na swoje życie, bo sama sobie wybrałam, że będę <laughs> siedzieć w tym mieście i robić to, co robię. Jednak tęsknię, no. Tęsknię za różnymi przygodami, za odkrywaniem, eksplorowaniem, za naturą, za Norwegią, za zorzą polarną, za kąpaniem się w lazurowej Tolmince, w Dolinie Soczy. No i z tego wszystkiego zaczęłam słuchać własnych podcastów ze Szwecji, tych, które nagrywałam na początku dla rodziny, bo ten podcast w ten sposób właśnie powstał, że zaczęłam nagrywać odcinki dla rodziny, żeby wiedzieli, co tam u mnie. I mimo że one nie są jakoś super profesjonalne, to doszłam do wniosku, że w sumie dobrze mi się słucha. W większości z tych rzeczy w ogóle już nie pamiętałam. No i ekscytuję tam się na przykład nowonarodzonymi kurczaczkami albo tym, że zobaczyłam jelonka w lesie. Próbuję wytropić łosie, łażę po jakichś opuszczonych domach i tych niesamowicie zielonych lasach.
Doszłam do wniosku, że te treści, nawet jeżeli nie ma tam takiej stricte praktycznej wiedzy, typu pięć rzeczy, które musisz zobaczyć w Szwecji, to takie opowiadania są w pewien sposób ciekawe.
Przynajmniej dla mnie, no bo we mnie te wszystkie wspomnienia ożyły, ale dostawałam feedback, że dla innych osób też te doświadczenia były w jakiś sposób ciekawe. I właśnie z tego powodu postanowiłam nagrać kolejny odcinek o Norwegii, dlatego że była już cała seria odcinków o Norwegii. Mówiłam tam o tym, w jaki sposób polować na zorzę polarną, czy różne swoje takie spostrzeżenia na temat Norwegów, ale jest wiele takich historii, których nie opowiedziałam i wtedy tak nie za bardzo wiedziałam, czy to opowiadać, czy nie, no bo wtedy te rzeczy wydawały mi się takie zwyczajne. Ja te odcinki nagrywałam kilka dni po powrocie z Norwegii, ale teraz, kiedy właśnie siedzę już w mieście od dwóch miesięcy i sobie tak to wszystko wspominam i oglądam zdjęcia, to wydaje mi się to takie niesamowite i abstrakcyjne. Więc pomyślałam, że zbiorę kilka takich historii i o nich tutaj opowiem. I być może to nie będą nie wiadomo jakie historie mrożące krew w żyłach, czy jakaś gra o wysoką stawkę, ale być może dzięki temu będziecie mogli się przenieść ze mną tam do Norwegii i poczuć ten niesamowity klimat mieszkania w takim małym miasteczku nad brzegiem fiordu, gdzie jesteście otoczeni przez góry, przez piękną naturę. Kiedy zaczyna się ściemniać, to zaczynacie rozglądać się za zorzą polarną.
No i muszę przyznać, że robię to też trochę dla siebie w formie takiego pamiętnika, ponieważ podejrzewam, że za kilka lat mogę tego wszystkiego tak dobrze nie pamiętać i fajnie będzie wrócić do tych chwil. Na początku myślałam, że zmieszczę te wszystkie opowiadania w dwóch albo w trzech odcinkach, jednak kiedy zaczęłam opowiadać o tym, jak trafiłyśmy na farmę psów huskich, to okazało się, że samo to opowiadanie zasługuje swoją długością na oddzielny odcinek, dlatego od niego dzisiaj zaczynam. Jeszcze nie jestem pewna, czy będzie to taka seria, że przez kilka tygodni pod rząd będą się pojawiały te odcinki z Norwegii. Wydaje mi się, że nie, bo nie chciałabym, żeby było zbyt monotematycznie, więc myślę, że te odcinki będą się pojawiać co jakiś czas i będę bardzo wdzięczna za Wasz feedback, czy taka forma odcinków, takie opowiadania Wam się podobają, żebym wiedziała, czy po prostu to kontynuować, czy dać sobie spokój i czy nie skupić się na odcinkach innego typu, takich bardziej napakowanych, można powiedzieć, taką bardzo praktyczną wiedzą, a niekoniecznie moimi wspomnieniami i historiami z podróży. To może jeszcze słowo wstępu dla osób, które nie słuchały poprzednich odcinków. Skąd ja się w tej północnej Norwegii w ogóle znalazłam? Ja tam pojechałam, podążając za swoim wielkim marzeniem z dzieciństwa, żeby zobaczyć zorzę polarną. Jednocześnie też byłam w tej Skandynawii zakochana po uszy i sama nie wiem do końca, skąd mi się to wzięło, ale czytałam o niej dużo w internecie, słuchałam podcastów, oglądałam filmy i odwiedzenie tej północnej Norwegii było moim bardzo dużym marzeniem. Nie pojechałam tam sama, pojechałam tam z koleżanką Sarą, którą poznałam podczas wakacji i pewnie jak każdy wie, Norwegia jest strasznie droga, no a ja nie miałam na to <laughs> pieniędzy specjalnie, więc pojechałam tam w ramach takiego, można powiedzieć, wolontariatu, gdzie mieszkaliśmy w pewnym gospodarstwie i w zamian za pomoc w tym gospodarstwie otrzymywaliśmy miejsce do spania i jedzenie. I to jest dosyć zabawne, dlatego że kiedy z Sarą szukałyśmy tego workawaya, tego wolontariatu, to bardzo chciałyśmy pracować na farmie huskich. Wymarzyłyśmy sobie tą farmę huskich, wypisałyśmy naprawdę do wielu gospodarzy, no i ostatecznie okazało się, że rzeczywiście zajmowałyśmy się gromadą psów, <laughs> ale nie były to husky, a były to takie małe, słodkie szczekusie o nazwie papilony. Możecie sobie wpisać w internecie, one mają takie uszy jak motyle i stąd właśnie ich nazwa, bo papilon po francusku znaczy motyl. No i te papilony były strasznie kochane, my je myłyśmy, szczotkowałyśmy, robiłyśmy im jakieś treningi, nawet raz pojechałyśmy z nimi na takie dog show, gdzie były takimi psami wystawowymi. No i tak, i to była nasza główna praca, czyli zabawa, spacery i opieka nad takimi słodkimi szczekusiami. I ci gospodarze, do których trafiliśmy, byli przekochani i my tam pracowałyśmy dużo mniej niż teoretycznie powinnyśmy. I wyobraźcie sobie, że oni nam pożyczali swój samochód i w ogóle nie chcieli, żebyśmy oddawały im za benzynę, więc co około drugi, trzeci dzień jechałyśmy z Sarą na jakąś wycieczkę. No a wiecie, tam te odległości są tak duże, że jak się gdzieś jedzie przez pół godziny, to to w ogóle jest bardzo blisko.
Więc byłyśmy im bardzo wdzięczne, ponieważ dzięki temu mogłyśmy dużo więcej zobaczyć. Ja uwielbiam właśnie eksplorować, odkrywać jakieś wodospady, jeziora, łazić po górach. Góry to jest w ogóle moja wielka miłość, więc możecie sobie wyobrazić naszą ekscytację z Sarą, kiedy kończymy te kilka godzin pracy, która no trzeba przyznać wcale nie jest jakaś super ciężka i wsiadamy w ten samochód i jedziemy gdzieś w nieznane, puszczamy sobie muzykę na full, zza każdego zakrętu wyłaniają się góry, droga prowadzi nas głównie przy fiordach, no coś niesamowitego. I tak po jakimś czasie, kiedy miałyśmy już tych wycieczek trochę za sobą, już zwiedziłyśmy te wszystkie polecone punkty przez naszych gospodarzy, to wzięłyśmy mapę turystyczną i zaczęłyśmy się rozglądać, co by tu można jeszcze odkryć, gdzie by tu można jeszcze pójść. I za naszym domem, w którym mieszkałyśmy, była taka piękna, wysoka góra i mnie to tak korciło, żeby na nią pójść. Jednak nie miałyśmy dobrego sprzętu, a czym wyżej, no to było więcej śniegu, bardziej ślisko, więc mogło to by być trochę niebezpieczne. No ale tak wzięłyśmy te mapy turystyczne i zaczęłyśmy im się tam przyglądać, co tam jest naokoło nas.
I być może kojarzycie, u nas w Polsce, w naszych Tatrach jest takie piękne, wydaje mi się, że popularne miejsce, nazywa się Dolina Pięciu Stawów.
I tak jak nazwa wskazuje, jest to taka rozległa dolina między szczytami gór, gdzie znajdziecie pięć pięknych stawów. I my tak patrzymy z Sarą na tą mapę turystyczną, na tą górę, co znajduje się za naszym domem i mówię: Sara, czy ty to widzisz? My mamy pięć stawów za domem. I wyglądało to tak, że około w połowie wysokości tej góry znajdowało się kilka jezior, z czego dwa takie naprawdę spore, więc stwierdziłyśmy, że nie, że musimy tam iść. I właśnie to było super, że były w połowie wysokości tej góry, dlatego że wyżej już mogłoby się zacząć robić trochę niebezpiecznie. I tę wyprawę zaplanowaliśmy na rano jeszcze przed pracą, dlatego że z każdym dniem dzień był o dziesięć minut krótszy i w tym momencie zachód słońca był już o piętnastej, więc trzeba było trochę zmienić ten sposób naszego planowania. I wzięłyśmy sobie kawę do termosa, zrobiłyśmy jakiś tam prowiant, no i idziemy, idziemy. Okazało się, że no eureka, okazuje się, że góra jest dużo dalej niż się wydawało, no bo jest duża, a duże obiekty z dalekiej odległości wydaje się, że są bliżej. No ale dobra, cieszymy się ze spaceru, bo jest całkiem przyjemnie, gadamy sobie i taki huk nagle słyszymy. No i się zastanawiamy, o co chodzi, no bo to raczej niemożliwe, żeby tutaj gdzieś obok przebiegała jakaś autostrada. Patrzymy, czy tam zza zakrętu nie wyjeżdża jakaś ciężarówka i ten huk coraz większy i większy. Po chwili okazało się, że ten huk dobiega z lasu, więc oczywiście wiedzione ciekawością skręciłyśmy w las i my patrzymy, a tam taki kilkumetrowy wodospad. I można powiedzieć, że to jest tylko woda spadająca w dół, ale mnie wodospady niesamowicie cieszą i bardzo lubię je oglądać i odkrywać, więc no radość była spora i takie masy wody się przelewały przez ten wodospad. No i ja sobie tak zerkam, już wyciągam aparat, żeby robić zdjęcia, patrzę, a Sara gdzieś tam mi zniknęła i zaczyna się wspinać po ścianie obok tego wodospadu.
No i wlazła na górę, ja za nią i właśnie sobie usiadłyśmy na skraju tego wodospadu, na miękkim mchu i wyciągnęłyśmy kawę. Więc są to takie bardzo proste wspomnienia, ale jednocześnie są dla mnie no niesamowicie wyjątkowe. No i po jakimś czasie ruszyłyśmy dalej i okazuje się, że ta droga no to się ciągnie i ciągnie, a ta góra to w ogóle się nie przybliża. I już zaczęłyśmy się zastanawiać, czy nie zacząć kogoś łapać na stopa, żeby nas podwiózł kawałek. No ale stwierdzamy, nie, no trochę wstyd, jeszcze tylko piętnaście minut do tego głównego szlaku. No ale spacer był bardzo przyjemny, mimo że drogą asfaltową to gdzieś tam po prawej biegły sobie jakieś dwa strumyczki, po lewej stronie po chwilę minęłyśmy taki tradycyjny samski namiot. No i generalnie fajnie, ale czas nam się kurczył, a my nadal nawet nie weszłyśmy na szlak, na tą górę. I w końcu udało się dotrzeć do takiej malutkiej wioski, tam było chyba z sześć domków na krzyż. Droga asfaltowa się skończyła, a my zaczęłyśmy szukać już szlaku i w pewnym momencie słyszymy takie przerażające wycie, jakby jakaś wataha z trzydziestu wilków zaczęła wyć. I my nie wiemy, o co chodzi, czy się chować, czy co robić. Miałyśmy jeszcze taką myśl, że być może to jest jakieś polowanie. No i Sara mówi, idziemy w tamtą stronę. I mówię, nie no Sara, co ty, chodź, tutaj będzie bezpieczniej, pójdziemy tym szlakiem w prawą stronę. No ale Sara już ruszyła w kierunku tego wycia. No, no to co miałam zrobić? Poszłam za nią i to wycie jest coraz bliżej i bliżej. I wyobraźcie sobie, że w końcu weszłyśmy na teren takiej wielkiej działki, gdzie były boksy z psami huskimi. Trafiłyśmy na farmę huskich, więc byłyśmy tym niesamowicie podekscytowane, ale z drugiej strony też właśnie jak tak spojrzałyśmy na te psy w tych boksach, no te boksy były generalnie duże, ale jak na psy huskie, które są dosyć też spore, to wydawało nam się, że te psy są takie biedne w tych boksach i one tak rzucały się na te kraty i tak szczekały. No i tak przechodzimy sobie przez e, tą działkę, bo generalnie też w Norwegii jest zupełnie inne podejście do współdzielenia przestrzeni i współdzielenia natury, więc o ile w Polsce bym na pewno nie weszła na teren takiej działki i pewnie bym się trochę bała, to my z Sarą stwierdziłyśmy, że przez nią przejdziemy i jakby to było zupełnie normalne, ponieważ chciałyśmy wejść na pagórek, na taki punkt widokowy, żeby zobaczyć sobie fiord z góry. I tak idąc patrzyłyśmy na te psy i tak jakoś nie byłyśmy przekonane, czy ta farma huskich to nam się podoba, czy nie. W pewnym momencie w ogóle wyskoczył na nas jeden pies, no ale tam zaraz właściciel tego domu go zawołał do środka. No i my sobie przeszłyśmy przez tą działkę i weszłyśmy na takie wzgórze, w ogóle wiecie, piękna pogoda, widok na górę, widok na fiord, takie złote słońce, przechodzimy przez takie złote kłosy zboża. No i tam sobie właśnie zjadłyśmy nasz prowiant. No i stwierdziłyśmy, że chyba już powoli zaczniemy wracać, no bo czas nas goni. I kiedy zaczęłyśmy schodzić z tego wzgórza, to oczywiście te wszystkie psy znowu zaczęły ryczeć i szczekać i zrobiło się bardzo głośno. I wtedy zobaczyłyśmy, że na zewnątrz jest jakiś człowiek.
I kiedy tak się zbliżałyśmy, to on do nas pomachał, my podeszłyśmy. E, okazało się, że jest to pani właśnie gospodyni tego miejsca. I zaczęłyśmy taką przyjemną rozmowę i okazało się, że w ogóle to jest siostra dziewczyny, z którą byłyśmy kilka dni wcześniej w górach. No i właśnie tam mówiłyśmy, że to było nasze marzenie, żeby pracować na farmie huskich i tak dalej. I ona w pewnym momencie nas pyta, czy nie chcemy jej pomóc. Że ona zaraz je bierze na spacer i czy, czy może jej pomożemy w tym spacerze. I my tak patrzymy na siebie z Sarą, oczy ogromne. Od razu chciałyśmy powiedzieć, że tak, ale jeszcze musiałyśmy uprzedzić naszą gospodynię, ale ona oczywiście była przekochana i powiedziała, że możemy się zająć papilonami pod wieczór. Więc była przed nami perspektywa pracy na farmie huskich przynajmniej przez jeden dzień. Tylko że wtedy jeszcze nie wiedziałyśmy, na co się piszemy. Na początku ta dziewczyna przyjechała kładem, dlatego że jeszcze nie było śniegu, więc te wszystkie psy były podczepiane do kłada, a nie do sań. I przyniosła też taki wielki, długi łańcuch i jeden koniec przyczepiła do kłada, a drugi koniec przyczepiła gdzieś tam do klatki. I na początku się zastanawiałam, po co ona przyczepia ten łańcuch do klatki, przyczepia go z obu stron, ale niedługo miałam zrozumieć dlaczego. Powiedziała, że plan będzie taki, że ona będzie wchodzić do tych boksów i zakładać tym psom obroże, po czym będzie przekazywać je nam i my będziemy podczepiać te psy do tych lin, do tego kłada. Pokazała nam, w jaki sposób to robić i powiedziała, że tylko jedna z nas będzie podczepiać te psy, dlatego że druga musi stać i patrzeć, czy one przypadkiem nie przygryzają tych lin, którymi są podczepione. Zapytała nas, czy na pewno damy radę i czy się nie boimy psów, więc my oczywiście, że nie, jasne, poradzimy sobie. No i zaczęło się. Zaczęła wchodzić do tych boksów i przekazywać nam te psy. Te psy były jak opętane. One rzucały się na wszystkie strony, śliniły się, szczekały. Strasznie ciężko było je utrzymać. Kiedy chciałyśmy je podczepić liną z przodu i z tyłu, to trzeba było stanąć tak nad nimi okrakiem i trzymać je udami. Wkładałam całą siłę w to, żeby utrzymać te psy i żeby je przyczepić do tego kłada. To była normalnie walka o życie. Jeden pies w ogóle uciekł z Sarze, ją przewrócił i gdzieś tam pobiegł. Na szczęście udało się go złapać. Naprawdę można było się w tym momencie bać tych psów, dlatego że tak jak powiedziałam, one zachowywały się jak opętane. Ale ta dziewczyna mówiła, nie, nie, one tak tylko się cieszą, że idą na spacer. Więc żadnej z nas oczywiście nic się nie stało, one nie gryzły. Jednak już po chwili w tym całym harmidrze zapomniałyśmy o tym, że mamy je pilnować, żeby nie przygryzały lin. I już po kilku minutach okazało się, że jeden pies to przegryzł sobie linę z przodu, więc trzeba było to wymieniać i tak dalej. No generalnie podczepienie tych wszystkich psów do tego kłada to była ogromna operacja. Ja nie mam pojęcia, jak ta gospodyni miałaby to zrobić to sama. I właśnie dlatego ta lina musiała być podpięta z jednej strony do kłada, a z drugiej strony do czegokolwiek, co by sprawiało, że ta lina razem z tymi psami nie zaczęłaby się rzucać na lewo i prawo, bo wtedy to już naprawdę nie mam pojęcia, jakbyśmy miały je podczepić. Jednak kiedy ta cała operacja podczepiania tych psów była zakończona i my już wsiadłyśmy na tego kłada i w końcu ruszyłyśmy, to te psy się zupełnie uspokoiły i tak równo, bardzo grzecznie biegły w jednym kierunku. No możecie sobie wyobrazić, że my z Sarą się po prostu cieszyłyśmy jak dzieci z tej takiej nieoczekiwanej niespodzianki. To było takie nasze małe marzenie. Zaraz obok między innymi zobaczenia zorzy, zobaczenia reniferów i łosi. I tutaj wtrącę, że nie wiem, jak to wygląda w innych miejscach, dlatego że wiem, że te zaprzęgi psów są bardzo popularną atrakcją i nie mogę gwarantować, że w każdym miejscu te psy traktowane są dobrze, zwłaszcza jeżeli to jest tak robione typowo pod turystów. No tutaj ta kobieta nam pokazała, jak ona karmi, widziałyśmy, jaki ona ma do nich stosunek, więc naprawdę po tym pierwszym wrażeniu, kiedy wydawało nam się, że te biedne psy siedzą w klatkach, okazało się, że ona bardzo dobrze je rozumie i bardzo dobrze się o nie troszczy, o każdego psa z osobna, więc nasze wrażenia były bardzo pozytywne. W ogóle my całą tą drogę, którą szłyśmy chyba przez godzinę, przejechałyśmy w ciągu <laughs> kilku minut z tymi psami. I czy pamiętacie ten wodospad, o którym mówiłam na początku? Okazało się, że razem z tymi psami miałyśmy przejechać, dosłownie przejechać tą rzekę, tak w bród. I kiedy ta dziewczyna mówiła, że no zaraz będziemy przejeżdżać przez rzekę, to oczywiście myślałam, że będziemy przejeżdżać przez jakiś most. A my się normalnie zbliżamy do rzeki i już widzę, że pierwsze psy się zanurzają, kolejne psy się zanurzają, zaraz prawie nasze buty były w wodzie, więc po prostu miałyśmy taki ubaw. I te psy też miały ogromny ubaw i ta dziewczyna powiedziała, że generalnie psy husky nie przepadają za wodą, no ale że ona tutaj im zawsze robi chwilę odpoczynku, więc one z tego powodu też polubiły wodę, ponieważ im się to kojarzy z chwilą odpoczynku. Bo ta rzeka generalnie nie była jakaś super głęboka, ale tym psom no to sięgała tak prawie do brzuchów. I tak sobie jechałyśmy środkiem tej rzeki przez chwilę. No a później jeszcze przez całą godzinę jeździłyśmy z tymi psami gdzieś tam między górami, one w ogóle biegły niezmordowane. I działa to w ten sposób, że te psy są tak poustawiane parami. I psy, które są na początku, są tymi najmądrzejszymi i znają różne komendy, takie jak w lewo i w prawo. I ta gospodyni co jakiś czas, kiedy zbliżałyśmy się do skrzyżowania, krzyczała lewo albo prawo takim dźwięcznym głosem, z takim przyśpiewem. I one się jej słuchały i prowadziły za sobą całą resztę psów, a na końcu, jeżeli dobrze pamiętam, stawia się takie najcięższe psy. I co jakiś czas, kiedy trafiłyśmy na taki fragment ze śniegiem, to tam się zatrzymywałyśmy i wtedy te psy miały taką radochę, bo się w tym śniegu tarzały i cieszyły. I ona mówiła, że właśnie specjalnie dla nich się zatrzymuje, dlatego że te psy uwielbiają śnieg i tęsknią za śniegiem. I to było takie urocze, jak one się cieszyły z tej garstki śniegu i, i wtedy tak właśnie bardzo chciałam, żeby jak najszybciej spadło dużo śniegu, żeby te psy były takie szczęśliwe przez cały czas. I po około godzinie takiego jeżdżenia po lasach, między górami, znowu przez tą rzekę, W końcu wróciłyśmy i przyszła pora na drugą grupę psów, więc to wszystko musiałyśmy powtórzyć, czyli jeszcze raz podczepić te wszystkie psy do quada. Później znowu przez godzinę jeździłyśmy po tych lasach i już zaczęło się robić bardzo ciemno, ale zanim to nastało, był jeszcze prześliczny zachód słońca. No i kiedy już to wszystko się skończyło, byłyśmy tak zmordowane i wyziębione i całe mokre i strasznie śmierdzące, ponieważ kiedy zdejmowałyśmy te takie uprzęże z tych psów, to te psy po tym tarzaniu się w śniegu były całe mokre, przez co my później też byłyśmy całe mokre. I powiem Wam, że ja później dwa razy prałam swoje rękawiczki i cały czas nie mogłam ich doprać z tego haskiego zapachu. No ale satysfakcja ogromna i jeszcze ta świadomość tego, że taka atrakcja zazwyczaj bardzo dużo kosztuje, a my tutaj mogłyśmy tego doświadczyć razem z całym bogactwem też takich ym, przeżyć naokoło. Nie tylko, że wsadzają nas w te sanie i sobie jedziemy wygodnie, ale doświadczyć, co to naprawdę znaczy praca z psami huskimi. Później ta gospodyni też pokazała nam, jak ona te psy karmi, że ona ma takie ogromne ilości jakiegoś takiego mięsa mrożonego w takich kostkach i jak to wszystko przygotowuje później dla tych psów i tak dalej. I na szczęście na koniec, ponieważ już się zrobiło bardzo późno, ona powiedziała, że nas odwiezie pod sam dom, ponieważ jakbyśmy teraz znowu miały to wszystko wracać, no to no byłoby ciężko. Zwłaszcza, że byłyśmy tak obolałe. Ja czułam, że moje mięśnie dawno tak ciężko nie pracowały. I kręgosłup, i nogi, i ręce, wszystko. I kiedy wróciłyśmy do tych naszych papilonów, one tak jak zawsze się rzuciły nam na powitanie z radością, skakały, szczekały, ale tak się zatrzymały w pewnym momencie. Ucichły i zaczęły nas obwąchiwać. Chyba wyczuły zdradę. To znaczy na pewno wyczuły zdradę, bo myślę, że nawet człowiek mógłby wyczuć z jednego metra, że byłyśmy na farmie psów huskich. Tylko że czekała nas jeszcze praca, ale na szczęście nasza gospodyni była taka kochana, że powiedziała tylko, żebyśmy wzięły te papilony na spacer i że już dzisiaj nie musimy pracować, za co byłyśmy jej ogromnie wdzięczne. I kiedy tak zaczęłyśmy ubierać te papilony w ich takie ubranka, ponieważ każdy z nich miał swój sweterek albo kurtkę i co najfajniejsze, te sweterki niektóre były uszyte własnoręcznie z wełny przez gospodynię, ponieważ w ogóle robienie na drutach jest w Norwegii bardzo popularne. No więc ubrałyśmy te papilony, ich było osiem, więc zawsze dzieliłyśmy je na takie dwie grupy. I kiedy my wyszłyśmy z tymi malutkimi, słodkimi, leciutkimi papilonami na ten spacer, to w porównaniu, w kontraście z tymi psami huskimi, które były umieśnione, rzucały się na wszystkie strony jak opętane, to ja się czułam, jakby tam na końcu tej smyczy to w ogóle nic nie było. Jakbym sobie wyszła na spacer dla przyjemności. I pod koniec dnia uświadomiłyśmy sobie z Sarą, jakie to jest ogromne szczęście, że żaden z tych gospodarzy, z tych farm huskich nam nie odpisał, Dlatego, że naprawdę to zajmowanie się tymi papilonami było tak bezproblemowe i tak przyjemne. Czasami to po prostu siedziałyśmy sobie z nimi w salonie i się z nimi bawiłyśmy, albo czasami po prostu sobie coś tam robiłam na komputerze i wtedy te papilony się kładły naokoło nas. Czy właśnie mam też takie zdjęcie, jak Sara sobie z nimi śpi. Chociaż jedno jest pewne, że gdybyśmy trafiły na taką farmę huskich, to wróciłybyśmy w bardzo dobrej formie. Ja w ogóle później dostałam od tej kobiety propozycję, żeby zostać jeszcze na trzy miesiące w tej północnej Norwegii na noc polarną. No ale wtedy nie za bardzo mogłam i musiałam odmówić. Ale powiem Wam, że mam takie małe marzenie i wiem, że ono raczej nie jest możliwe, żeby je spełnić, żeby co roku w zimie móc podziwiać zorzę polarną. Jestem ciekawa, co sądzicie o takiej formie odcinka i czy takie opowiadania z podróży są dla Was w jakikolwiek sposób ciekawe. Dlatego, że zastanawiam się, czy kontynuować tę serię tych odcinków opowiadań z północnej Norwegii. Mi się bardzo przyjemnie nagrywa takie odcinki i chętnie sobie wspominam, jednak to najważniejsze, żebyście Wy byli zadowoleni, ponieważ ten podcast nagrywam dla Was. Więc może po prostu w Spotify wrzucę taką krótką ankietę, gdzie będziecie mogli wybrać odpowiedź, czy było to interesujące, czy średnio, czy niespecjalnie i wtedy będę wiedziała, czy nagrywać dalej, czy nie. No dobra, to w takim razie wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za słuchanie. Przypominam, że możecie się ze mną kontaktować na social mediach, na Facebooku, Instagramie. Ostatnio założyłam YouTube'a, jest też strona internetowa. Założyłam też Pinteresta, także sporo się ostatnio działo, chociaż wiem, że nie na Instagramie. Instagrama ostatnio trochę zaniedbałam, za co bardzo przepraszam, ale też czuję, że, że nie mam za dużo nic do pokazania, że głównie właśnie pracuję, uczę się. Mam nadzieję, że to się niedługo zmieni i będzie trochę więcej urozmaiceń w moim życiu, a mniej takiej monotoniczności. Zobaczymy i, i wtedy na pewno będę się tym wszystkim dzielić z Wami na Instagramie. No dobra, to w takim razie dzięki wielkie za słuchanie i do usłyszenia. Cześć!